Witam serdecznie, moi drodzy. Zrobimy czytanie dla bratnich dusz. Zobaczymy energię na chwilę obecną. No i tak jak zawsze przypominam, że czytanie jest ogólne, ono nie musi rezonować z każdym z Was. Po czytania prywatne zapraszam do kontaktu. Adres e-mail znajdziecie w opisie pod tym filmem. Wykonuję czytania z odpowiedziami na Wasze pytania, czytania partnerskie, miłosne, miesięczne oraz roczne. Wykonuję również bransoletki z naturalnych kamieni ze znakami zodiaku na zamówienie. Także jeśli macie, kochani, ochotę na taką bransoletkę bądź dla kogoś w prezencie gwiazdkowym, to zapraszam do kontaktu. Wykonuję na zamówienie, na rozmiar, także możecie śmiało coś zamówić. Zapraszam również na stronę w w w kropka astralny zakątek kropka p l. I zobaczmy, kochani, energię pomiędzy Wami, co się teraz zadziewa. Mamy fajne, transformujące energie w tym grudniu. Dużo takich kontraktów dusz się pokończyło, pokończyły się związki karmiczne, tak? Wchodzimy teraz w najbliższe dwa trzy lata w relacje już takie docelowe, więc zobaczymy, czy to jest ta wasza docelowa osoba, czy dopiero się pojawi. Ale czytanie jest dla bratnich dusz, więc dla osób, które są singlami i słuchają, ta osoba może się pojawić, bądź z przeszłości, z poprzedniego wcielenia, albo już tę osobę znacie lub z nią jesteście, tak? Także zobaczmy energię u mężczyzny mhm, i energię u Was, moje drogie panie. Okej. I tutaj tak, jeżeli chodzi, kochani, o Waszą relację uczuciową z bratnią duszą, mamy tutaj mężczyznę w energii szóstki mieczy. On wychodzi z takiej trudnej sytuacji emocjonalnej, coś zostawia za sobą, co już nie działało w jego życiu. To jest też energia leczenia i przejścia na spokojniejsze wody. Może wchodzić w Twoją relację, w relację z Tobą po jakichś wcześniejszych ranach, albo u Was mogło na przykład coś się wydarzyć, co jego zraniło i Ciebie zraniło, ale on teraz jest gotowy, by się uzdrowić. Tu mamy dwójkę denarów. Ma w głowie wahanie, balansowanie między dwiema opcjami, obowiązkami lub emocjami. Nie potrafi jeszcze się w pełni zdecydować i próbuje utrzymać równowagę. On może być zajęty jakimiś swoimi sprawami w pracy, domowymi i też waszą relacją i próbuje się zdecydować, co ma dalej z tym wszystkim zrobić. W sercu ma energię głupca. To jest ogromna chęć nowego początku w tej waszej relacji, czysta, nieobciążona energia. Mężczyzna, widzę, chce bardzo wejść w waszą relację spontanicznie, z otwartym sercem. On chce w końcu zaryzykować i pójść w nieznane. A dlaczego? Dlatego, że mamy tu króla kielichów. Najpiękniejsza karta emocjonalnego, dojrzałego uczucia. On naprawdę potrafi kochać głęboko, szczerze i z empatią. Gdy już się zdecyduje na kobietę, na relację z kobietą, to bardzo serio.
To jest mężczyzna, który przechodzi transformację od wahań i ostrożności, przechodzi w stronę otwarcia i bardzo dojrzałej miłości. On ma potencjał być stabilnym, czułym partnerem dla ciebie, choć początkowo mógł się wahać, mogły być różne perturbacje w tej relacji, natomiast on teraz jest pewien, że ciebie chce. On nie zakładał, że się zakocha, ale się zakochał. Po twojej stronie, moja droga, widzę ciebie jako kobietę silną, konkretną, tak, stabilną. Ty wiesz, czego chcesz. Tu jest też energia kontroli, zasad i struktury. Masz bardzo silną osobowość. Czwórka buław w głowie pokazuje, że przy tobie relacja ma potencjał stabilizacji i ty już w głowie tworzysz celebrację, tworzysz dom, masz wizję waszej wspólnej przyszłości. Chcesz czegoś poważnego, opartego na radości i wspólnym życiu. W sercu królowa mieczy. Jesteś kobietą bardzo inteligentną, logiczną, ale też i ostrożną. Ty chronisz swoje serce i nie dasz się omamić pustymi słowami. To, co pokazujesz na zewnątrz, piątka buław. Masz w sobie skłonność do stawiania granic i wchodzenia w konflikty, jeśli coś nie gra. Jeśli on na przykład nadużyje twoje zaufanie, to ty o tym szczerze, otwarcie mówisz. Ty potrzebujesz partnera, który potrafi poradzić sobie z twoją energią i czasem ostrym językiem. Jesteś silna, wymagająca i konkretna. Ty wiesz, czego chcesz i nie boisz się walczyć o swoje. Chcesz stabilizacji, ale musisz czuć szacunek i prawdę. Możesz inicjować drobne konflikty, zwłaszcza jeśli czujesz brak jasności albo on ci daje jakieś takie sygnały niepewności, nie? Na przykład, nie wiem, może tam gdzieś w ostatnim czasie coś zrobił, co sprawiło, że straciłaś zaufanie, że wycofałaś się lekko, bo tu widzę taki konflikt, który mógł być pomiędzy wami. To, co was łączy, to to, że oboje przechodzicie transformację, on emocjonalną, a ty mentalną. Oboje macie w sobie dojrzałość i jest tu ogromny potencjał stabilizacji. Ja tu widzę relację karmiczną, uczącą i rozwijającą. Wy oboje jesteście dla siebie lustrem, oboje się od siebie uczycie. Co jest trudne, jego początkowe niezdecydowanie może zderzyć się z twoją potrzebą kontroli i jasności. Twoja skłonność do konfliktów może wywoływać w nim lęk przed zranieniem. On też działa sercem, a ty rozumem i trzeba będzie nauczyć się łączyć wasze dwa światy. Co jest pięknego w waszej relacji? To, że mężczyzna wnosi czułość i otwartość serca, a ty wnosisz stabilność, dojrzałość i strukturę. Razem tworzycie równowagę, tu macie emocje, rozsądek, spontaniczność i porządek. To jest relacja bratnich dusz, w której wy oboje wzajemnie uczycie się i równoważycie. Mężczyzna musi podjąć decyzję i zaufać, że warto iść w nowy początek. Ty, kochana, musisz pozwolić sobie na odpuszczenie kontroli i zsynchronizować serce z rozumem.
Jeżeli oboje pójdziecie w kierunku otwartości, to wasza relacja ma potencjał na trwałość, na zaangażowanie i głęboką emocjonalną więź. To może być bardzo ważna relacja, ale wymaga dojrzałości i szczerości z obu stron. I tego się musicie nauczyć, tak? Tego się musicie nauczyć. Zobaczmy romantometr, co jeszcze ma Wam do przekazania w tej relacji. Ex, miłość własna, gracz, zamknięcie. Powiem Wam tak, u Was bardzo ważną rolę odgrywają ekspartnerzy, którzy mieli wpływ na Wasze emocje. Ktoś Was zranił, ktoś był graczem, mieliście do czynienia z narcyzami, z toksykami. Tam to trzeba zamknąć ewidentnie, żebyście mogli ruszyć do przodu z Waszą relacją. Jeśli ktoś jeszcze na przykład ma do czynienia z ekspartnerem, partnerką, bo łączą Was na przykład dzieci, no to wiadomo, że ten kontakt zawsze będzie. On jest nieunikniony. Ale tutaj ważne jest, żeby przepracować te emocje. Jeżeli Wy chcecie stworzyć zdrową relację, a oboje jesteście po przejściach, tak jak karty pokazują, to musicie po prostu pozamykać przeszłość i to zamknięcie jest niezwykle istotne, żebyście mogli dalej się rozwijać, iść do przodu, tak? Także tutaj uważajcie, bo jeszcze do kogoś z Was eks z przeszłości może się odezwać, żeby trochę namieszać w tej relacji, bo nie może sobie poradzić z tym, że jesteście szczęśliwi i sobie relacje układacie, ale nie dajcie się wciągnąć w te konflikty, tak? Bo ta osoba z przeszłości jest graczem. To jest ktoś, kto jest graczem, kto manipuluje, kto nie może sobie poradzić z tym, że e, świetnie się dogadujecie i że tworzycie taką zgraną, harmonijną relację. E, także to będzie istotne, żeby jednak nie dać się w to wciągnąć, kochani. Jeśli macie ochotę na takie czytanie prywatne lustro uczuć, chcecie zobaczyć, jak to u Was wygląda, e, mieć wgląd w karty, to zapraszam Was do czytań prywatnych. Zapraszam też, kochani, po cudowne bransoletki. U mnie na kanale znajdziecie całą ofertę wraz z opisami i na stronie w w w kropka astralny zakątek kropka p l. Wszystkiego cudownego i pozdrawiam.